Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj wykonamy tego typu muchę. By ją wykonać, będzie nam potrzebny haczyk w rozmiarze 12, główka czwórka i kilka innych materiałów, ale to sobie już omówimy bezpośrednio po drodze. Na początek przymocujemy sobie główkę tak, żeby nam nie latała luźno, więc przymocujemy tutaj, zrobimy tutaj kilka nawojów i podmienimy nici z nici grubszej na nić cieńszą, wiodącą i końcówki ucinamy. I teraz tak, ogonek, kilka promieni, nieco za długi, tak powinno być ok. Resztę urywamy. Do tego bierzemy kawałek tego typu sznurka. Jest to sznurek z opakowania po pomarańczach albo mandarynkach wpadający w czerwień i robimy z niego czerwoną dupkę. Przyłapujemy, końcówkę ucinamy. Następnie bierzemy znowu kawałek lamety kolorowej.
Jak mamy ją przywiązaną, z powrotem biorę nić kolorową i formuję kształt naszego tułowia. Nadmiary nici ucinamy. I teraz owijamy nasz tułów. Raz przy razie staram się do tego winąć, żeby nie było tutaj niepotrzebnych szczelin. I na wszelki wypadek zrobimy sobie tutaj węzeł, ponieważ zaraz będziemy przechodzić do robienia jeżynki. I posłuży nam do tego takie urządzonko. Łapiemy nitkę, robimy pętlę z dwa obroty i znowu węzeł. I teraz, by nasza jeżynka lepiej się trzymała, jeszcze możemy wziąć wosk pszczeli i lekko przesmarować. Do wykonania jeżynki użyjemy piór CDC. Żeby jeżynka była bardziej obfita, wezmę dwa pióra. Jakie mamy złożone, to łapiemy je w szczypce i ucinamy. I jeżynkę następnie te pióro CDC wsadzamy w naszą nić, układamy i puszczamy. I teraz zaczynamy skręcania. Widzimy, że te pióra fajnie nam się rozłożyły, nie poplątało się jedno z drugim, więc nie musimy tego wyczesywać. I teraz Nawijamy. Tutaj wycinam z lekkim zapasem, tak żeby jeszcze przeciągnąć sobie od drugiej strony i tą nitkę lepiej zarobić, żeby nam nie uciekło. W tym momencie podmieniamy nitki na pomarańczową fluo. I dajemy dubbing. No i teraz wykonujemy kilka węzłów, tak żeby przy główce ta pomarańczowa nitka stała się widoczna, ale też żeby nie było jej jakoś przesadnie za dużo. No i teraz, by wzmocnić naszą konstrukcję, na sam koniec bierzemy lakier UV i dajemy jedną kropelkę od góry, tak żeby coś tego lakieru było, ale też żeby nam niepotrzebnie całej muchy tutaj przy tym dubbingu nie zalał. No i utwardzamy latarką UV. I nasza mucha jest w tym momencie gotowa. No dzisiaj ode mnie tyle. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę. Możecie dać znać w komentarzu, czy łowiliście na tego typu wynalazki. Do zobaczenia nad wodą. Hej!